Zakończył się pierwszy etap rozbudowy i modernizacji gospodarki wodno-ściekowej w mieście Hajnówka. W ramach projektu między innymi rozbudowano oczyszczalnię ścieków w Hajnówce, zmodernizowano stację uzdatniania wody oraz zredukowano ilość ścieków technologicznych powstających w procesie odwadniania osadów pościekowych na terenie oczyszczalni o dziesięć tysięcy metrów sześciennych na rok. Projekt zrealizowany został dzięki umowie z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który wsparł beneficjenta dwiema pożyczkami o łącznej wysokości osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Podpisanie umowy o dofinansowanie miało miejsce pierwszego lutego dwa tysiące dziesiątego roku.
Trzeba przyznać, że realizacja tego dużego projektu jest dla nas bardzo ważna. Jest to powód do radości i satysfakcji nie tylko administracji, ale przede wszystkim też mieszkańców, bo to tak naprawdę do nich ta lepsza woda będzie trafiała i tak naprawdę ten problem dostarczania wody o dobrej i bardzo dobrej jakości mamy w naszym mieście, w najbliższej okolicy rozwiązany na dziesiątki lat, ponieważ zastosowana została najlepsza możliwa i dostępna w tej chwili w Polsce technologia. W związku z tym, jeżeli chodzi o jakość i ilość dostarczanej wody, możemy być spokojni o naszą przyszłość. Zrobimy wszystko, żeby praktycznie prawie sto procent gospodarstw domowych w Hajnówce było podłączonych do sieci miejskiej, ale w planie mamy jeszcze konieczne działania modernizacyjne na istniejącej, oddanej do użytku w dziewięćdziesiątym bodajże siódmym roku oczyszczalni ścieków. I mam nadzieję, że w ciągu najbliższych lat te prace modernizacyjne, które zostały już rozpoczęte w czasie realizacji tego projektu, zakończymy i również temat dotyczący takiej pełnej, stuprocentowej jakości oczyszczania ścieków będziemy mieli w ciągu najbliższych lat załatwiony.
Generalnie jest tak, że człowiek, który odkręca kran, nie zdaje sobie sprawy, że najpierw tą wodę trzeba do niego doprowadzić, a następnie odprowadzić w postaci ścieku. I realizowany projekt w mieście Hajnówka właśnie dotyczy tego problemu, czyli dostarczania wody o właściwej jakości i parametrach, a także odebrania już wytworzonych ścieków, doprowadzenia ich do takiego stanu, gdzie można odprowadzić do odprowadzalników.
Projekt jest o tyle ważny, że został wykonany i zrealizowany dzięki dofinansowaniu ze środków Unii Europejskiej. Blisko cztery i pół miliona złotych dofinansowania w budżecie miasta. Jest to niebagatelna kwota i na pewno bez programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko i tego projektu wygospodarowanie takich środków trzeba by rozłożyć na wiele, wiele lat. Miasto Hajnówka i, i przedsiębiorstwo wodo, wodociągowe i kanalizacyjne obsługuje nie same, nie, nie tylko wyłącznie miasto Hajnówka, ale także przyległe os- osady i miejscowości, więc jest to oddziaływanie tego projektu, można powiedzieć, o zasięgu lokalnym, ale także taki mini region wytwarza się, ale zdecydowanie to wpływa na poprawę stanu środowiska w, na obrzeżu Puszczy Białowieskiej.
Jakość wody jest to bardzo istotny temat. Stara stacja, wybudowana w sześćdziesiątym piątym, modernizowana w osiemdziesiątym dziewiątym, swoim układem technologicznym nie gwarantowała jakości norm polskich ani unijnej dyrektywy w sprawie jakości wody. Dlatego to już była ostatni moment, by zmodernizować tą stację i jakość tej wody do mieszkańców wysyłać o standardach europejskich. Jest to technologia bardzo prosta, ponieważ woda nie ma, nie jest preparowana chemicznie. Wypływa z zbiornika podziemnego z głębokości stu pięćdziesięciu czterech metrów, wpływa na filtry żwirowo-brausztynowe. To jest taka ruda ściągana z Konga i tam następują procesy tylko fizykochemiczne. My nie dodajemy żadnej chemii. Jesteśmy przygotowani do dawkowania na przykład podchlorynu, dezynfekcji, ale to, to nie, nie, nie istnieje taka konieczność. Także proces jest prosty. Przefiltrowuje się, przepływa przez piaseczki, przez złoże brausztynowe i wpływa już do kranów mieszkańców dalej.
Hajnowski projekt wodno-ściekowy został zrealizowany głównie dzięki dofinansowaniu z Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. Wartość projektu to prawie siedem milionów złotych. Ponad cztery miliony pochodzi z budżetu Unii Europejskiej. Dzięki niemu można skutecznie prowadzić edukację ekologiczną. To Ekomobil, pojazd, który porusza się po drogach województwa podlaskiego i prezentuje różnorodne materiały poświęcone przyrodzie i ochronie środowiska. Jego właścicielem jest Stowarzyszenie na Rzecz Ekorozwoju AgroGroup, które we współpracy z partnerem niemieckim prowadzi w naszym regionie mobilną edukację ekologiczną. Jeżobus zawitał między innymi na osiedle młodych w Białymstoku, gdzie odbywał się festyn dla dzieci.
Ten samochód służy temu, żeby edukację ekologiczną wyjąć ze szkolnych klas i wyprowadzić ją w teren, czyli tam, gdzie przyroda jest Tak, żeby eksponaty pobierać wprost z natury, tak żeby nauczyć dzieciaki przyrodę dotykać, wąchać, smakować i widzieć. To jest pierwszy ekomobil w Polsce, na świecie jeździ takich około czterdziestu, ten jest u nas pierwszy. Na pewno możemy pokazać, jak owłosione są nóżki ważki na przykład. Możemy zbadać, czy nasza woda jest twarda, czy miękka, czy mamy w niej zawarte fosforany, czy też nie. Dla najmłodszych mamy malowanki przyrodnicze, mamy gry, zabawy i inne niespodzianki. Ten samochód jeździ na Podlasiu i w Polsce Północno-Wschodniej od półtora roku. Jako, podkreślam, pierwszy ekomobil w Polsce. W tym czasie przeszkolił około dziesięć tysięcy dzieciaków od szkół, od przedszkola tak naprawdę do szkół średnich. I były to w większości zajęcia w terenie, gdzie dzieciaki mogły naocznie dotknąć, objąć przyrodę i ją, miejmy nadzieję, pokochać, zrozumieć bardziej.
Na tym stoisku udało mi się zobaczyć dużo różnych owadów, na przykład ważka, żuki. Należy je szanować, chronić. Jak, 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 na przykład jak widzę ślimaka, to staram się go przenieść na drugą stronę, żeby po chodniku nie chodził na przykład.
Co zobaczyłeś tutaj na, pod mikroskopem?
No, w powiększeniu różne owady.
Widziałeś już wcześniej w powiększeniu takie owady?
Nie.
Podobają Ci się te owady w powiększeniu?
Tak.
Więcej informacji o działaniach Stowarzyszenia na Rzecz Ekorozwoju AgroGroup znaleźć można na stronie internetowej w w w kropka agro myślnik group kropka org.